Dzisiaj chciałbym zaprezentować genialny motocykl Ducati Monster, dokładnie Monster 1100 EVO z 2013 roku w pięknym czerwonym kolorze i naprawdę w bardzo fajnym stanie. Jeżeli chodzi o stan mechaniczny, nie mam tutaj kompletnie żadnych zastrzeżeń. Motocykl jest przygotowany do sezonu, opony praktycznie nowe, bardzo dużo fajnych dodatków, zaraz Wam je pokażę. Dużo karbonowych dodatków. Sami zobaczcie, jak ten lakier i wszystkie te elementy tego motocykla się prezentują. Motocykl świetnie się prowadzi, troszeczkę nim pojeździłem, aby sprawdzić jego stan i tak w sumie z czystej ciekawości, żeby porównać, jak jeździ się tym motocyklem z innymi sprzętami z podobną pojemnością. W porównaniu na przykład do Bandita 1100, moim zdaniem tym motocyklem jeździ się zdecydowanie łatwiej. Może to trochę niebezpieczne, bo tak naprawdę wsiadłby na niego laik i wydaje się, że tym sprzętem jeździ się naprawdę prosto, a zapas mocy jest spory, nawet na drugim, trzecim biegu przy mocniejszym dodaniu gazu można go postawić na koło. Kolorystycznie ta czerwień robi naprawdę fajną robotę. Ten dodatek oczywiście tutaj można ściągnąć, wtedy motocykl staje się z powrotem dwuosobowy. Moim zdaniem teraz to bardzo fajnie wygląda, ale jeżeli potrzebne są dodatkowo, jeżeli potrzebne są dwa miejsca, to wystarczy odkręcić i mamy motocykl normalnie dwuosobowy. To pewnie chcecie posłuchać, jak on gada. Zaraz Wam pokażę. Najpierw go troszeczkę oczywiście nagrzejemy i pokażę Wam, jak on chodzi sobie i jak ten tłumik fajnie pracuje.
Idziemy palić.